Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej części szachów ze mną. Tym razem mam dla Was bardzo fajne dwie typowe pozycje, które mogą Wam się przydarzyć w partiach pod tytułem końcówki pionkowe. Jedną końcówkę wieżową i powtórkę z poprzedniego tematu na temat przełomów pionkowych. Zapraszam do obejrzenia. Jeśli mamy tutaj taką pozycję, cóż powinniśmy zagrać? Zgodnie z taką starożytną zasadą, król powinien zbliżać się do przechodnich pionków, jeden, drugi przechodni pionek, tak? Ale no jeśli niestety to zagramy, będziemy musieli to przegrać, ponieważ po takim szachu nasz przeciwnik, oczywiście jeśli wejdzie na F osiem, no to wygrywamy, ponieważ dostaje mata. A jeśli pójdzie na G siedem, to już niestety nie mamy opcji zapromowania pionka, ponieważ jego pionek jest szybszy, jest królowa, jest szach, musi odejść. Więc król niestety nie może podejść do pionków. Jeśli zagramy coś innego, na przykład jakieś F siedem, tak? No to znowu, jeśli pójdzie na F osiem, no to raczej to przegrywa, tak? Coś takiego. Ale no jeśli pójdzie na G, no to znowu tego nie wygra. Ponieważ znowu mamy ten sam wariant, tak? I znowu czarny jest lepszy. Jeśli pchnie pionka do przodu, tutaj mamy remis tego na G siedem, ponieważ no w tej sytuacji czarny yy, na spokojnie się broni. Biały nie może wziąć pionka, ponieważ ten pobiegnie. Mam nadzieję, że to widzicie. I tego pionka już się dogonić nie da. Yy, więc jedyne co, no to musimy pchać naszego króla przed pionki, on swojego tak samo. On nie może pchnąć pionka, my także nie możemy pchnąć pionka, mamy remis. Ale no w, jaki, w takim razie co tutaj wygrywa? Jak sądzicie? Wygrywa bardzo nieoczywisty ruch, król na E trzy. Król na E trzy ze względu na to, iż jeśli on pchnie pionka, to my go sobie po prostu pobijemy tego pionka, później tego pionka. Mamy dwa przechodnie pionki, na pewno to wygramy. Oczywiście on tego nie zrobi. On zagra pionka albo lewo, albo prawo. Powiedzmy, że pójdzie na prawo, dostaje F. Król G siedem, tak? Król G siedem, król D cztery wraca. Oczywiście on nie pcha pionka, no bo jak, jakim, jak mógłby pchnąć tego pionka, od razu jest pobity, a te dwa pionki są, no, wzajemnie się bardzo ładnie bronią. Ten broni tego w ten sposób, iż król nie może pobić, a ten broni tego, iż jeśli król pobije tego pionka, no to ten jest królową, tak? Więc one się tak, no, wzajemnie się bronią, tak? Więc co może zrobić czarny? Czarny musi zagrać królem na F osiem. Tak naprawdę nie ma innego ruchu. Każdy inny ruch sprawia, iż pionek staje się królową. Zatem król F osiem.
Król bije D pięć i musi pchnąć pionka, bo jeśli zagra tutaj, to wezmę sobie pionka, tak? Więc zamiast tego ruchu trzeba było od razu wziąć pionka. Więc jeśli, jeśli gra królem na F osiem, możemy sobie po prostu zabrać pionka na D pięć. Ze względu na to, iż on pcha piona, król E sześć. Jeśli zagra to, pyk i mamy królową z szachem. Jeśli pcha naszego, swojego pionka, my gramy tutaj, promocja na królową, mat. Więc yy, bardzo proste to jest. Yy, jeśli, bo to, to był wariant z królem na H osiem, jeśli pójdzie tutaj, na spokojnie gramy praktycznie to samo. Yy, król G, król na D pięć, król na F osiem, bijemy piona. Po zabiciu piona, znowu jeśli idzie tutaj. I znowu mamy ten sam motyw, zobaczcie, bo niektórych może to przerazić, yy, iż królowa pojawia się na planszy, yy, ale najważniejsze jest to, iż yy, wrogi król jest matowany, tak? Jest matowany, więc yy, nie, nie patrzymy na to, na tą królową. Jedyny problem był właśnie w tym wariancie, kiedy to królowa powstaje na polu E jeden, a nasz król jest na kolumnie E, tak? Więc poprzez tą promocję jest szach, no i niestety my już swojego ruchu, matującego ruchu wykonać nie możemy, ani ruchu, tak jak, moment, tak jak to było tutaj, ani tego ruchu, tak, promującego pionka. Ok. Kolejny przykład, no ten to już jest klasyczny przykład, tak, to jest rok tysiąc dziewięćsetny. Jakieś studium, nie pamiętam czyje dokładnie, no ale no, to jest jedna z, z takich sztandarowych pozycji, które no, tak naprawdę no, nie wypada ich nie znać. Gramy białym kolorem i mamy to wygrać, jak widzimy. Pytanie tylko brzmi, w jaki sposób. No jeśli zagramy sobie na przykład pionka na, na bandę, zobaczcie, że przegrywamy od razu po G trzy. Po G trzy, ze względu na to, iż jeśli jakiś szach, on po prostu bije, te pionki nie mają opcji dojść, więc no, nie możemy pchnąć tych pionków naszych. Co zagramy? No jeśli zagramy jakiś G jeden, on przestawia swoje pionki. Jakikolwiek ruch, powiedzmy na H, on będzie grał F trzy. On zagra tutaj, szach. Tutaj, zagra tym pionkiem, zagra tutaj. I teraz jak, jak my to matujemy? Tutaj matujemy. H jeden, on pobije F jeden z szachem i matem. Więc no, ta pozycja no, jest naprawdę ciężka na pierwszy rzut oka. Po jakimś ruchu pionkiem, który wydaje się być naprawdę bardzo logiczny, No przegrywamy. Jeśli z kolei zagramy królem, gdziekolwiek, na bandę, na prawo lub na lewo. Jeśli zagramy na prawo królem, on pcha lewym pionkiem. Jeśli zagramy na lewo, on pcha prawym pionkiem. I tak naprawdę no, pasek znowu się robi czarny, ze względu na to, co miało miejsce w poprzednim przykładzie. A to mo- można sobie tutaj przecież tym pionkiem zagrać. I nawet szacha dostajemy. I znowu mamy to samo, tak? Mamy takie U. No. I przeciwko temu U jeden król walczyć nie może. Więc w takim razie jak to wygrać, moi drodzy? Ruch jest znowu bardzo, bardzo nieoczywisty. Król G jeden. Jeden, jedyny ruch. Jeśli biały, czarny zagra swoim pionkiem. Ojej, ojej, oj, moment. Jeśli czarny zagra swoim yy, królem, powiedzmy tutaj, tak? Yy, my nie zważamy na to. Totalnie nie. Robimy bardzo fajne poświęcenie. Bicie, bicie i pionek na A sześć. Pamiętacie, pokazywałem wam kiedyś taką końcówkę. Yy, mianowicie, chodzi o to, iż czarny teraz no, nie może się ruszyć królem, ponieważ je, pionki się wzajemnie bronią, tak? Więc ten pionek na pewno teraz będzie królową. Więc czarny nie ma ruchu królem. Co by nie zagrał, no to albo ten, albo ten yy, pójdzie do przodu, no i na pewno będzie tą królową. Yy, więc ma teraz ruchy tylko i wyłącznie pionkiem. No i zasada jest prosta. Jakim by pionkiem nie zagrał, nasz król pakuje się pod tego pionka. No i teraz dobra, powiedzmy, zagra to H trzy z myślą, żeby zrobić U, tak? Mamy U. Co teraz ma zagrać czarny? Pcha piona? Ok, wezmę piona. Zagra tu? Ok. Broni pionka. Tak? Obroni pionka. Gram H jeden. Zobaczcie, że czarny nie ma ruchu. Czarny musi teraz wykonać ruch królem. Szczęśliwie dla nas białe, białe pionki zabierają tylko pola na kolumnie B. Więc on ma ruch jeszcze tutaj. Promocja na królową i remisujemy. No jeszcze nie. Mamy jeszcze ruch, tak? <laughs> Taki żarcik. Zatem no teraz jest już mat. Więc no ta pozycja naprawdę jest genialna. Ze względu na to, iż wygrywa tylko i wyłącznie ruch G jeden, tak? G jeden, pionek, tutaj promocja, on pobije, zagramy. No i tak, tutaj był ten ruch, tak? Ale jeśli zagra centralnym pionkiem, no to zasada jest ta sama. Król podchodzi pod tego pionka, który wykonał ruch. I tak naprawdę no nie da, nie ma szansy, żeby czarny to wygrał. Nie? Jeśli zagra skrajnym pionkiem, to znowu król idzie pod skrajnego pionka i znowu mamy U, którego no niestety biały, czarny niestety nie może wygrać tego U. Zatem jeśli U jest na trzeciej kolumnie i czwartej, w sensie linii szerokości, wtedy biały król jest w stanie walczyć z takim U. Jeśli jest na tych polach drugiej i trzeciej linii, z takim U już król walczyć nie może, więc będzie musiał przegrać. Tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o nowy temat. Mam nadzieję, że się podobało. Zachęcam do obejrzenia dalszej części filmu, gdzie poznacie fajne trzy jeszcze końcówki. Jeśli jednak musicie już wracać do domu, do, do swoich, nie wiem, innych obowiązków, dzięki wielkie za obejrzenie. Pozdrawiam. A my, ty, my ci wszyscy, którzy zostali, zapraszam Was wszystkich do kolejnej końcówki. Mamy końcówkę wieżową. Wieżóweczka, która jest bardzo prosta. Oczywiście bijemy sobie pionka na A sześć. Tak? Nie. Hmm. Dlaczego? Ponieważ zasada jest prosta. Nie, nie napalamy się na darmowe pionki. Patrzymy na całą pozycję, na całą planszę i wybieramy najlepszy ruch. Może to być zabicie tego pionka, ale nie musi. Gramy wieża D jeden. Wieża D jeden, ponieważ no, chcemy bardzo powstrzymać naszego przeciwnika przed promocją tego pionka. Hmm, oczywiście no tutaj jakiś szach by mógł wejść. Król wchodzi tutaj, jest promocja pionka. Hmm, właśnie z tego powodu, jak tutaj jest jakaś, jakieś zabicie tego piona, tak? Oczywiście czarny musi się zasłonić. Oczywiście gra wieżę na G jeden. Jeśli pobijemy, od razu przegrywamy partię, ponieważ no, królowa pojawia się na planszy. Więc moje pytanie, co teraz ma zagrać biały? Macie chwilę, powodzenia. No mam nadzieję, że, że Wam się udało, moi drodzy. No ten ruch jest naprawdę bardzo fajny, więc no, dla niego warto było zostać jeszcze w tej części filmu. Ruch wieża F jeden. Wieża F jeden ze względu na to, iż czarny teraz jest w zugzwangu, ponieważ nie ma ruchu. Musi pobić wieżę. My bijemy. Czarny znowu nie ma ruchu, musi zagrać tak. I dla zabawy słabsza promocja. Promujemy gońca, matujemy. Oczywiście promocja na królową także wygrywa. No ważne, no ta wieża na F, tak? To jest najważniejszy ruch, tak? Ponieważ no po nim, no nawet jeśli pchnie pionka, to się także nic nie zmienia. Także goniec daje mata. Oczywiście w każdym z, w każdym z tych ruchów pionami czarny mógł wtrącić zabicie wieży, no, no ale to będzie powtórka z tego pierwszego wariantu, tak?
Lecimy dalej. No tutaj mamy już powtórkę z, z naszych tematów, tych wcześniejszych, tak? Więc mam nadzieję, że no to będzie naprawdę bardzo łatwe dla Was. Przełom pionkowy, moi drodzy. Czas start, powodzenia. No mam nadzieję, że się udało. Oczywiście przełom pionkowy w postaci pionka na F pięć. Musi pobić pionka. Jeśli nie pobije pionka, tylko zagra powiedzmy królem tu, to dostaje sześć. No i teraz już musi pobić któregoś pionka. Ten jest królową, ten jest królową, tak? Yy, więc no, musi pobić tego pionka. Yy, po tym ruchu pchnięcie piona bije, ten jest królową, tak? Ale czy na pewno musi pobić tego pionka? No okazuje się, że, że nie musi, zagra E sześć. Co teraz? Bez względu na to, yy, tak naprawdę, co my teraz zagramy, czy zabijemy tu, czy tu, i tak wygrywamy. Ponieważ no po tym on musi pobić i mamy kolejne F cztery. Zagra królem, może będzie chciał podejść do pionków. F pięć. Pobije? E sześć. Kwadrat pola, kwadrat przemiany naszego pionka. Więc zobaczcie, że niestety, ale nie udaje nam się, ponieważ król dochodzi, jest w kwadracie pola przemiany. Niestety, ten sam motyw, który był w bodajże drugim przykładzie, tak? Pionki wzajemnie się bronią. Ten zabiera to pole, ten zabiera to pole. Król nie może się dostać, więc jest. Nawet mata dostaje od razu, nie? Ponieważ są dwa pionki. Ostatni przykład, moi drodzy. Czas start. Oczywiście, to jest to kolejny przykład yy, przełomu pionkowego. Wygrywa D sześć. Ze względu na to, iż jeśli on pchnie piona, no to tego pionka już nikt nie powstrzyma, ponieważ to jest kwadrat pola przemiany tego piona. Tak? Więc król niestety czegoś takiego <laughs> zrobić nie może. Nie jest konikiem, więc jedynie tu. Więc nie może pchnąć piona, tak naprawdę no, będzie zmuszony go pobić, ale powiedzmy, że zagra królem. Zagra królem. Co teraz gra biały? Fenomenalny ruch, przełom pionkowy, E sześć. Jeden z tych dwóch pionków teraz musi zginąć. Jeśli pobije tak, nie pchamy piona, ani nie bijemy, ani nie, nie pchamy, ani nie bijemy. Pchamy naszego wolnego pionka. To jest kwadrat pola przemiany, więc teoretycznie król zdąża, tak? Tylko że zobaczcie, on zdąży, jeśli pobiegnie tak.
Jeśli pobije tak, to już nie zdąży. Ponieważ po pobiciu pionek jest tutaj i to jest kwadrat, a niestety jego własne pionki blokują mu drogę do naszego piona. Więc zdąży, jeśli zagra coś takiego, ale teraz mamy piona na D siedem. Teraz nawet mamy pionka, pionek bije E sześć. I ten jeden król nie jest w stanie powstrzymać dwóch pól, tak? Dwóch pionków. E, Okej, ale jeśli on na przykład pobije tego pionka, to co wtedy? Oczywiście mamy obrońcę dwóch pól i fajnie, żeby nie bronił tych pól. Zatem gramy E sześć. Praktycznie musi pobić, no bo jeśli nie pobije, zagra cokolwiek, no to my go pobijemy. Jeśli on pchnie pionka, no to nasz pionek pobiegnie, więc pobije, no i ten ma autostradę, tak? To jest kwadrat pola przemiany. Król wchodzi w ten kwadrat, zobaczcie, jest w nim. Ale i tak go nie dogoni, ponieważ własny pionek blokuje mu drogę. Więc niestety wygrywamy, tak. Oczywiście konik dla żartu. Ok, moi drodzy, to było wszystko. Dzięki wielkie za obejrzenie. Naprawdę, no bardzo fajny materiał mi się udał. Będę wdzięczny za jakieś komentarze, za pytania, czy to w czasie zajęć, czy po prostu pod tym filmem. Oczywiście, jeśli macie jakieś pytania w związku z czymkolwiek, nie wiem, z kursami czy z lekcjami, jak najbardziej zachęcam do kontaktu. Jeśli oczywiście macie jakieś wolne pytanie, typu macie jakąś pozycję, no i nie wiecie, czy tak powinniście zagrać, czy nie, no bo nie ufacie też komputerom, możecie mi ją wysłać, jak najbardziej ja zawsze, no, zawsze odpowiem, tak? Więc dzięki wielkie za obejrzenie. Życzę miłego dnia. Do widzenia.